Witam Was w kolejnym odcinku z Lego Batmana. Widzimy się po dwóch tygodniach znowu w tej grze. A to jest seria sto przeroczeń w Lego Batmanie. Ponownie, część szósta już. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że mamy challenge taki, że wbijamy sto subów do wakacji i coś zorganizuję. Coś fajnego. Ale nie dacie rady. Ja podpuszczam. No, a my możemy już od razu iść do poziomu. Okej. Jesteśmy już w poziomie. Pierwszy mini zestaw. Żeby go zdobyć, trzeba spiąć się. I że kostium magnetyczny Robina. Potem batarangiem rzucamy w okno. Idziemy do drugiej strony. Budujemy na linę z hakiem. Lecimy do góry. I tu jakąś dziewczęcą postać. Się otworzy nam to i będzie pierwszy mini zestaw. Drugi mini zestaw jest, trzeba zeskoczyć, zniszczyć tor. Tu jest. A, wysadziło mnie coś. Zbudować i otworzyć. Przejechać się trochę tym samochodem do tego miejsca. I wziąć jakąś silną postać. Może być mister Pechisz. I można to odsunąć. Gdy to odsuniemy, po prostu wjechać samochodem w to. To trzeba do końca to odsunąć. I mamy drugi mini zestaw. Proszę. Trzeci mini zestaw jest po całym krawędzi mapy. Dokładnie tutaj. Kostium bombowy bo pingwina. No, potem bez żadnych szkół tutaj wlatać. Zbudować automat. Zniszczyć automat. Zaciągnąć dźwignię i już kostiumem podwodnym dla Robina Możemy zdobyć trzeci mini zestaw. Czwarty mini zestaw. Trochę się trzeba nachodzić na niego. Tutaj. I trzeba wziąć kostium bombowy i wysadzić konkretne miejsce. Pierwszy jest tutaj. Drugie jest tutaj. I trzeci jest tutaj. Przepraszam, jednak tutaj. Mamy mini zestaw numer cztery. Do mini zestawu numer pięć jest tu dokładnie trzeba wziąć postać, która może chodzić po pasach. Ja ciągnę dźwignię i kostiumem podwodnym można przejść. Mamy mini zestaw numer pięć. Do kolejnego mini zestawu trzeba przejść fabułą, więc teraz się tym zajmiemy. Jeśli jesteśmy tutaj, możemy przejść do kolejnej lokacji. Do pierwszego mini zestawu na tej arenie trzeba tylko też przejść fabułką, więc zaraz będziemy. A konkretnie jest to tu. Trzeba zniszczyć wszystkie, no te, wszystkie osłony i zbudować z nich kwiatki. Więc widzimy się za chwilę, jak to zrobię. Otworzyło się przez to koszarka. Teraz musimy te wszystkie kwiatki zniszczyć. I mamy mini zestaw. No nie jest to monetka, bo ja już zdobyłem w odcinkach. Bierzemy postać z podwójnym skokiem i ją mamy. Kolejny dosłownie jest obok tutaj, ponieważ trzeba wziąć silną postać. Potem Batmana albo Robina i mamy tutaj mieszkanko, którego musimy wparować i wszystko porozwalać. I mamy mini zestaw numer siedem. Teraz znowu przechodzimy fabułkę trochę.
Jak już pokonaliśmy kobietę kot, bierzemy silną postać ponownie. Wchodzimy tutaj na dół i wysadzamy Batmanem. Bierzemy postać z podwójnym skokiem i mamy kolejny ósmy mini zestaw. Tutaj zaraz jest kolejny coś, a konkretnie, zak- konkretnie zakładnik. Więc szybko to sobie wybierzemy i mamy zakładnika. Tylko nie wiem, czemu on się tu dalej boi. Może. No nic. Trzeba dalej iść z fabułką. No i to właściwie tyle. Ponieważ teraz musimy wysadzić. To jest kostium technologiczny Robina. Tutaj i tutaj odpali nam się do wysadzania. I jak wysadzimy, pojawi nam się części helikoptera. Siadamy do helikoptera i lecimy dokładnie tu, gdzie się znajduje już dziewiąty mini zestaw. Musimy tylko wziąć kostium silniejszy. Mamy już dziewiąty mini zestaw. Bierzemy ponownie helikopter. Tylko tym razem tutaj. Tylko tym razem bierzemy kostium nurkujący. Mamy już dziesiąty mini zestaw. Do czerwonego klocka to już z górki. Wystarczy wziąć tu, zbudować dwie dźwignie. Można nawet to jedną osobą zrobić, więc jak zgubiliście, tak jak ja drugą osobę, to można dalej to zrobić, skoczyć, załatwić typu, rozwalić okno i mamy tu kolejny, no znaczy nie kolejny, tylko czerwony klocek.
Teraz wystarczy tylko przejść bossa. Co ja szybko zrobię. Okej, to już tyle. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym, który znajduje się, który będzie już w sobotę. I nie zapomnijcie o challenge'u. Do zobaczenia, cześć i pa.